Witam serdecznie na kolejnej eksploracji.
O, o.
Wstęp taki trochę nietypowy, bo mamy przypałową miejscówkę lekko, bo tam są okna z czynnego budynku. I postaramy się tu
Chcesz się napić?
wejść dyskretnie. Nie, nie chcę się napić, wiesz?
Ty, no zaczyna być czysta woda, zobacz.
Ja tu wolę wyjść, bo jesteśmy na widoku, stary.
No wiem, wiem. Ja widoku jak cholera.
Dobra, i tu mamy wejście. Jak tu znowu ciasno.
Czekaj, jak tylko trzymam, no, przechodź.
Trzymaj. Dobra. Jestem w środku. Tylko muszę włączyć lampy, bo totalnie nic nie widzę. Przyświeć mi tu na lampy, bo muszę je... Dobra, tu.
Zobacz, co jest obok ciebie.
No, właśnie widziałem.
Fajne zalane, nie?
No.
Jak myślisz, że to może być metrów?
No, sporo. Ale zalane.
Ty, tu jeszcze składek leży, rower.
No, właśnie tak mi się... No, jest.
I to nawet kompletny.
No.
Tylko łańcucha nie ma.
Zardzewiały, ale jest.
To idź tam, ja tutaj jeszcze zerknę.
Także witajcie widzowie na kolejnej eksploracji. Jesteśmy już w środku, jesteśmy w miarę bezpieczni, także mogę już coś więcej do kamery powiedzieć. Jesteśmy w takim opuszczonym domku. W zasadzie w drugim opuszczonym domku w ostatnim czasie. Tylko już o wiele gorszym stanie. Spotkaliśmy go w sumie przypadkiem, więc zobaczymy, co nam się tu uda zwiedzić i czy w ogóle ten budynek jest jeszcze w takim stanie, żeby go zwiedzić. Dzisiaj jest ze mną również Bartek na eksploracji.
U góry jestem, u góry.
No, słyszeliście, właśnie się odezwał. Także rozejrzymy się tutaj i zobaczymy, co tu się kryje. Dobra, wchodzimy sobie do pierwszego pomieszczenia. Jak to wygląda? Jakby tu jakaś naprawdę apokalipsa była. Patrzcie to. Największe wrażenie w tym pomieszczeniu zrobił na mnie ten chyba piec? Coś tego typu chyba. Pewno jest to mega stare. Jak to wygląda?
Trzeba naprawdę ostrożnie chodzić, bo na podłodze tu leży tyle rzeczy. Ciekawe, czy tu się da wejść. O kurde, teoretycznie się da. Tylko ja wam pokażę, w jakim stanie tu jest sufit. Chociaż tutaj tego tak chyba nie widać. Kurde, nie wiem, czy to kamera tak oddaje, bo generalnie on nie jest jeszcze pęknięty, ale jest cały już krzywy. Jakby za chwilę się miał osunąć. Do tego pomieszczenia nawet nie będę wchodził. Tutaj też się niestety nie dostanę, bo całe wejście jest zasypane. Nawet tych drzwi nie otworzę. A przez tą drobną szparę tam widzę, że sufit już runął cały w dół. Idę zobaczyć tam do Bartka. Tu mamy wejście na górę. Najpierw się chcę upewnić, jak tu wygląda sufit. Ale nie jest tutaj akurat najgorzej.
To jest jeszcze maksymalnie, wiesz?
Co?
Już dałem radę pochodzić.
No.
Do jednego pomieszczenia tutaj, wiesz?
No i w tym momencie widzicie Bartka. Możesz się przywitać z widzami.
Siema.
<laughs> No.
Zobacz, takie stare jeszcze działają.
O kurde, ale...
One są tępe, ale zobacz, mechanizm dalej działa.
Ale to jest zardzewiałe.
No zobacz, jak chodzi.
No. Działa jeszcze.
To znalazłem. Zobacz, tu jeszcze jest jakieś są napisy stare. Jakieś ceny są, wiesz? Tutaj piszą w tej kartce.
Aha.
Tam nie będziesz są zamknięte szczelnie drzwi, wiesz?
No.
Muszę da radę wejść. Zobacz, jak to wygląda.
No, to jest, to jest kot.
Ale to, co jeszcze zostało tutaj. Ktoś ma tutaj papugi. Je, patrz, i w końcu coś.
Lustro.
No, rzadko kiedy coś się zostaje w takich miejscach.
No. I muszę tu zrobić coś, co zawsze robię na urbexach, czyli pozdrowienie przez lustro, chociaż chyba mnie w nim w ogóle nie widać, bo jest całe brudne i takie jakieś aż matowe.
A zobacz sobie jakie to. To mi jeszcze się zawaliło całe, a zobacz, tylko to jest powierzchnia jest zawalone.
Ja pierdzielę.
Zobacz do góry. No masz, masz, można tym stanąć normalnie na tym.
No wiem, ale...
Stań sobie na tym.
Przecież ja stąd wszystko widzę, stary. Patrzcie.
No, pokaż górę w ogóle, jak to wygląda.
No pokazuję. Gołe niebo.
No.
Nie no, to jest... O kurde.
Tutaj tylko wiesz, tutaj tylko się e, zawaliła ta strych chyba, wiesz? Bo to jest tylko cięż, strychowa się tylko, wiesz.
No. Mm. I to mi przypomina, wiecie co? Jak byliśmy na urbexie w pewnej kamienicy, tam jedno, jedna część właśnie tego obiektu wyglądała w ten sam sposób, czyli wszystko, wszystko runęło w dół.
Naprostować ząbki!
Co?
Naprostować ząbki!
Nie, jak chcesz, to tobie mogę, ale ja, ja nie potrzebuję. <laughs>
O, ja zdrwiałem też.
No.
O, i patrz.
O kurde.
Jest, jest krzyżyta Matka Święta chyba. No tak dobrze tego nie widać, jest już, wiesz, takie zgięte jakby, wiesz. Ale patrz, jak ktoś ma jakieś stare łóżko.
No.
To można uznać jako zapytać takie łóżko, zobacz. Już takie raczej nie robią.
No ale fajnie, no, ale fajnie wygląda taki stary styl jeszcze.
No i te meble wszystkie, zobacz. A tutaj za co masz? No mieć tam szklanki poukładane wszystko.
No kurde. Kieliszki jakieś.
Ja tu do góry już, wiesz?
Dobra. Patrzcie, tu się zachowało jeszcze.
No.
No nieźle. Na razie nie mam tutaj założonych rękawiczek, jak widzicie. Ale będę się tu starał na chwilę obecną niczego nie dotykać. No a jak będę już musiał pilnie czegoś dotknąć, to wtedy je założę. Ale to ma klimat. Patrzcie, jaki żyrandol. Ej, to ty?
Ja.
Jezu, ja już myślałem, że tu się coś sypie, stary. Gdzie ty jesteś?
Tu?
Co jest? Patrzcie, gdzie on jest. <laughs> Ej, to mnie rozwaliło. <laughs> Jo. Ej, ale nie otwieraj tych drzwi, bo to za, zaraz sypnie, stary.
Nie, nie otwieram. <laughs> Żółw się w las.
Jak to wygląda?
Komornik.
Ja pierdzielę. Ale to jest grube. Nie wiem, czy wam to pokazałem, ale patrzcie ten żyrandol w ogóle. Też bardzo ładny. Fajnie. Mocno zrujnowane, ale klimat ma no niezły.
Weź tu się wychyl.
Ja cię słyszę nade mną. Nie, o, widzicie go? <laughs> No, trochę śmiesznie, nie ukrywam. Dobra, idę tam do niego.
Tu jest tam najgorszy, wiesz?
No, ale stary, jak...
Jest nisko spoko dosyć.
Ale ty byłeś teraz nade mną, nie?
No.
Ja usłyszałem, usłyszałem tu na tym piętrze moim, jak się sypło.
Bo są dziury, wiesz, takie już.
No fest. Ja tam będę...
Ja cię pozdobię beka stropowych, stropowych, wiesz?
No, ja tam będę uważał, bo ja ważę więcej od ciebie jeszcze w ogóle.
No, czekaj, tu jest nisko. Ja dosłownie byłem tu za tymi drzwiami.
Jasny gwint.
Tu jeszcze podłoga jest maksymalnie, nie? Tu masz... O kurde! Ty, zegar się trzyma na równej dwunastce.
Serio?
No zobacz. Wszystkie, wszystkie są zatrzymane na równej dwunastce są zatrzymane.
O, faktycznie.
Ale jesteśmy wcześniej tak zatrzymać zegar. To są jeszcze rzeczy normalnie.
Można ładnie wejść.
Ale to... Wiem, ale jeszcze tu z tej perspektywy pokazuję.
Tutaj jest... Czekaj. Chcesz się ubrać?
No kurde, ale to jeszcze nie, nie jest spleśniałe ani nic, ty.
No, a patrz, jak to jest stare. Te guziki, zobacz.
No. Ty, ale to jest... To jeszcze dobrze wygląda.
No.
Ogólnie.
Nie jest nawet, wiesz, obsrane przez taki, nic takiego.
No. Nieźle.
Zadbane. Ale patrz, ja bym to nie chciał mieć pomieszczenia tak.
No.
Tu niby jakaś kuchnia, a to co jest obok ciebie.
W sensie?
Mycie takie pomieszczeniu.
Co jest? No.
To by było co? Dopiero.
No ale tu wiesz, pewnie była taka zasłona, nie?
Tu chyba było jakieś, wiesz, są takie pomieszczenie, zobacz.
Jeszcze.
Tu jest y, łóżko składane, wiesz?
Mm.
Zobacz, tam coś leży starego, nie wiem. Nie coś poznasz. O nie, ja wiem, co to jest.
Mm.
Wiesz, co to jest?
Chyba kojarzy mi się z czymś to. Mhm, tak. <laughs>
To jest cała ta pompka, nie?
No chyba.
Ja. Eee, co coś na ziemi. Ubrudz ubrudzone.
Ej, że to?
No.
No.
Tam jest chyba gdzieś druga, wiesz? Tu będzie gdzieś druga jeszcze. Chyba za tobą jest druga. Taka już bardziej niebrudna, wiesz? Zobacz sobie.
Czekaj.
Za tobą chyba będzie. Tu jest, tu jest, tu, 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 tutaj.
A tu.
Pomyliłem się, wiesz?
Ale klimat.
Wiesz, co to może być?
Ej, patrz to w ogóle. To jest stary młynek do kawy, stary.
No właśnie wiem, jak się o tym mówić. Wiesz, co to może być może?
Pokaż to do kamery też. Kurde. Żarówka.
Jakaś taka...
Żarówka jakaś chyba.
Zobacz, tutaj jest masa w tym pudełku.
No.
Już to chyba specjalnie okno wybiło albo... Wiesz. Ciekawe, czy to jeszcze chodzi. No nie mów nawet, że to chodzi. Czekaj, sobie to położę.
Ale jeszcze w miarę płynnie.
Patrz.
No.
Ty, tu jest miedź?
No tak to wygląda.
Takie złote jakby... Była miedź.
Wygl- wygląda na miedź, no.
Kurde.
Ale gruba akcja.
Są jeszcze jakieś listy, zobacz wszystko.
Ale tu jest mega przeciąg przez te wybite okno.
Tu chyba była jakaś jeszcze legitymacja, mi się tak wydaje. Ty zobacz, jaki to jest stary. Tu zobacz rocznik, zobacz sobie.
Czekaj, bo ja nie mam ręki, stary. Nie wiem, to jest takie brudne, że nic nie widzę na tym w sumie.
Trudno, ja tam się ubrudzę. Nie wiem, tu pisze jakieś...
Zajrzyj do środka tego zeszytu.
O stary!
No i właśnie ja takie rzeczy lubię. Już na paru urbexach takie znaleziska mogłem znaleźć.
Patrz!
To jest ten, ee, znaczek pocztowy.
No. Data! Chyba nie.
Nie, to nie jest data.
Kurwa.
Nie, też nie ma daty.
Mm.
Ale kuźwa. Takie rzeczy tutaj zostały.
No ale fajne znaleziska tu są.
Tam to chyba jeszcze na łóżko, jakaś pieczątka, coś w tym stylu.
Mm.
Tu jest gazeta nawet.
Powiem ci tak, jakbyśmy mieli tutaj wszystko przeglądać, to byśmy tu z, z dobre dwie godziny byli, nie?
No.
Bo tu jest tyle takich rzeczy. Niby wszy...
Ty.
Nic, a wszystko.
O, jaka pajęczyna.
No. A patrzcie to, widzowie.
Patrz, sobie jeszcze te szafki otworzyć.
Stary piekarnik.
Tu coś haczy. Jest, idzie. Patrz, tu jest chyba jeszcze węgiel niespalony.
No, takie, no, pozostałości jeszcze zostały.
Zobacz.
O, ten dół już chyba nie duży.
Nie, już nie ruszy się.
Ale grubo.
Już na bank masz zgon albo wiesz.
No.
Zobacz, na ile to może być tutaj metrów?
Wiesz co, ciężko powiedzieć, ale powiem tak, jest wysoko.
Zobacz na piwnicę.
<laughs> Jest wysoko, no.
No. <clears throat> Jak to poleci, to te drzwi już będą, wiesz, czaskać.
No ta.
Tu są jeszcze też. O kurde, patrz, starości jakie zawinie. Ten. Ze starości. Trzymam, trzymam, bo to zaraz się zwinie, wiesz?
Mm. Mam nagrane.
To samo zwija.
No.
Jeden obraz, kurde.
No, to też fajnie.
Mało jest takich rzeczy w opuszczonych miejscach już teraz. Wiesz, często chodzą, kradną i sprzedają wszystko.
No, czasami ciężko spotkać. No. Ale ładny obraz, trzeba przyznać.
No. Ja to tylko stronę, więc wiesz.
No. Jeszcze widzowie, robię takie ujęcie teraz, bo chcę wam pokazać, jak, jaki tu jest sufit.
Jaki to jest sufit? Ja już tutaj stoję, to już wiesz.
No. I tu jest tak mega nisko. Nie wiem, czy mnie tam widać w ogóle w kamerze, ale chyba tak.
A, będzie widać.
I patrzcie, ja tu mam głowę, tu jest sufit.
No ale lepiej go tak nie pukaj, bo on już tak popękany, że on nie poleciał na głowę.
No. I ten sufit w ogóle leci pod takim kątem. Mega gruba sprawa.
No. Tak robię sobie, to wiesz, co by się stało.
No.
Ale patrz, tutaj też już podłoga robi się mokra i pewnie też niedługo, wiesz.
No.
Tutaj się chyba z tego, zobacz.
No, kapie.
To też się zawali. Ty! To jeszcze produkują przecież. Teraz go was zauważyłem. Zababasem ten taki krem.
No, faktycznie.
Jeszcze go produkują przecież.
Jesteśmy na drugiej części poddasza.
No to jest strych bardziej, nie?
No, z tych poddaszy.
A nie, to jest, tu jest jeszcze kamień, tu jest maksymalnie, to się da wytrzymać. Zobacz.
No, ale tutaj, gdzie ja?
To jest raczej, to już jest raczej jest drewno, wiesz, same.
Ja muszę po tej belce.
Tutaj wyżej.
Ja to czuję, jak to się ugina.
Zobacz tam, jaka tam jest. Czy to jest deska też, czy to jest kamień?
Yy, co, że to?
No, no, no.
To jest deska.
O, o. Obok. Obok.
Ej, bo tam jest ta ulica. Bo tam są te czynne budynki.
No, wyremontowałem coś nowe. Zobacz, zobacz tutaj co leży.
Ja pierdzielę.
Taka stara lodówka albo coś, zobacz.
No, lodówka.
A to jest przypał teraz. Co to jest?
Nie wiem, ale strasznie to wygląda.
Chodź tak pomieszczenia w nocy i taki ciup.
No. I to tak powiewa jeszcze na tym wietrze.
Wiesz co, to jest raczej kamień, bo jakby to było drewno, to już by dawno się zamało, załamało.
No, to nie jest stary ten.
Tam, patrz, to mogło być tak. Drewno, kamień. Yy, tu mogło być drewno. Drewno znów i tam kamień.
Tylko udowodnić, że to nie jest e, beton?
Patrz, co to jest, patrz.
Ale stój w miejscu.
O nie, już widzę.
Stój w miejscu. Czujesz?
Ja.
No.
A to wygląda jakby był beton, zobacz, jaki to jest kolor taki.
No, trochę tak, ale wiesz. Tu mamy <clears throat> wejście na dach, na który raczej nie będziemy wchodzić.
Ja bym tak, wiesz, z, z góry.
No to możesz tak głowę wychylić, nie?
No, ja tak mogę.
Ale wchodzić tak to nie wiem, czy się opłaca, bo będziemy na widoku.
Nie, nie, tylko tutaj widzę, no w sumie do tej drabinki tutaj i tyle tylko.
No dobra.
Tylko to szybko wejdzie. Ale to jak to jest pomieszczenie. A nawet drzewo rośnie.
Na dachu.
No.
To z ulicy nawet widziałem lekko.
Najgorsze to z, z tego, z tego.
No.
No trochę. Oj, to do góry. Zobacz, czy ci poszło normalnie, bo nie widziałem tego, wiesz?
Dobra. Spoko.
Ci się tak fajnie nagrało, to to dupa po prostu. Obsrałeś się trochę, nie?
No, ale jak tam sypu. Ej, kurde, tu jest naprawdę mega niebezpiecznie, widzowie.
Ty, co tam jest? La, lalka chyba tam jest, patrz.
Co?
Tak, tu przy oknie. Jest lalka chyba.
Co? Przy oknie?
No to, zobacz co to jest. To jak wygląda dziwnie.
Nie.
Ja nie mogę, tu jest widzowie mega niebezpiecznie.
No, my tu robimy takie ryzyko.
Bartek tutaj przed chwilą zszedł z tej drabiny i stanął tutaj.
Tutaj, żeby przeskoczyć na tą, na tą stronę i...
I patrzcie to. I tam normalnie było piętro niżej słychać, jak tam po prostu tynk poleciał.
Wiesz co, to jest chyba tak, to jest chyba drewno i beton, to jest chyba tylko maksymalnie, wiesz.
No tu jest trochę wylewki zrobione, tu gdzie ty stoisz w tym momencie.
Patrz, to jest pajęczyn.
No.
To już musi długo być opuszczone.
No tu już fest. I to nie jest za bardzo przez nikogo uczęszczane miejsce.
No, bo już tak, że gość zabroni, to już wiesz.
No.
A ty wiesz, że stoisz też nogą o... po tej stronie?
Wiem, tylko tu mam na belce, a tu mam już na, na tej stabilnie.
Tam drugą masz, wiesz. O, pa, jak się ruszyła!
No wiem.
Teraz to masz.
No, tylko stoję w miejscu.
Jest taki klimat, że wiesz, lepiej tutaj tak uważać.
No, tutaj jest mega grubo.
A ty nie, nie chciałeś tutaj iść.
Co?
A mówisz, że to jest całe zawalone, nie?
No, tak myślałem.
A to zobacz, nie, tak nie.
<laughs> No, jednak nie. Jednak zwracam ci honor, nie?
Dobrze cię wyciągnąłem tutaj, żeby ci tutaj, wiesz.
<laughs> No. <laughs> No, bo ja wam powiem widzowie, z zewnątrz to wyglądało, jakby to całe runęło, nie?
Bo ty nie chciałeś w ogóle tutaj iść. No tak to byśmy tam, tam żeśmy szli i to okno tak to wyglądało, że całe poleciało.
No tak. No tak. No.
A my wchodzimy dalej, a to ciuch. Jednak stoi.
No.
<laughs> Bo mu nas to zrobiło.
No. Więc jednak...
To co, idziesz czy tak będziesz stał w tym miejscu?
Nie no, idziemy, nie? <laughs>
Tak stoisz, tak stoisz w tym miejscu.
Także było warto.
No to chyba dłużej jesteś w tym budynku niż w tamtym.
No, na pewno, stary. Bo tu jest tyle takich artefaktów w ogóle, że...
On są jeszcze na ten, na sprężyny, zobacz.
Mhm. No widzę nawet je. Nie, ale tu jest grubo, szczerze nie spodziewałem się.
Jak ja tu byłem, to tutaj wisiały te nowe, nowe skrzynki z prądem. To się chyba wyrwał, bo to jeszcze są, zobacz.
Mhm, kable wyrwane, wszystko.
I zobacz, te plomby są wyrwane, a to były, tu były, zobacz.
A, no faktycznie.
To leżało, tutaj było jedno, tutaj i tutaj i tutaj. Były nowe bezpieczniki.
Ja pierdzielę. No.
Ty, coś tam jeszcze pisze. Jakieś karteczki są imiona chyba.
No, ale mega niewyraźne.
To jest najgorzej teraz.
No. Dobra, także tu się kończy nasza eksploracja. Stoimy schowani za innym budynkiem, żeby nie być tak na widoku.
No bo są czynne budynki, to wiadomo, nie ryzykować.
No właśnie, no właśnie. Więc
Bo to jest zadzwoni na, na psy i...
będzie, będzie przypał, nie?
No.
Także tutaj kończymy tą eksplorację. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Szkoda, tam nie byliśmy.
No. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wyposażenia było dużo. Yy...
A ty tam nie chciałeś iść.
No, <laughs> muszę przyznać, że nie chciałem. Bartek mnie tam zachęcił, bo nie spodziewałem się, że tam naprawdę tyle rzeczy ciekawych będzie. I było.
A jeśli chodzi o stan tego miejsca, to jest mega niebezpiecznie.
No już niedługo raczej sam runie cały budynek, tylko po, jego szkielet zostanie.
No. No. Także pamiętajcie, uważajcie na siebie na eksploracjach. Patrzcie pod nogi.
Najlepiej patrzeć pod nogi, patrzeć na stan yy, podłogi, na stan ściany i na stan sufitu.
Dokładnie. Dokładnie. Także uważajcie na siebie i życzę wam samych udanych eksploracji i mam nadzieję, że widzimy się na następnych filmach. Siema.